Cześć, z tej strony Dewu, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś pierwsze bitewki Gzorem, czyli dziewiątotierowy lajcik yy, brytyjski. Wyposażenie, jakie tutaj zamontowałem, takie typowo pod spota, czyli C V S, optyka i cichy układ wydechowy. Dodatkowa yy, dyrektywa na optykę, żeby tego zasięgu widzenia było trochę więcej. Obecnie jest to czterysta sześćdziesiąt pięć, ale jeszcze yy, jak się trochę załoga podexpi, to chyba będzie trochę więcej. Ogólnie mam tę załogę przeszkoloną za kredyty, ale to jest wierzchołek drzewa na tą linię z rezerwami, no to to będzie dwie, trzy fajne wygrane bitwy i powinno wejść na sto procent, także nie ma tragedii. Co do linii lajcików dość szybko poszła ósemka, teraz jestem na dziewiątce, no i tutaj będzie droga do Manticorki. Jedyne co tu mam do wybadania to gąski i radio. Silnik i działo sobie już zbadałem, chociaż działo to jest z troszkę lepszym D P M i troszkę lepszą penetracją na pocisku podstawowym, bo na starym dziale mamy dwieście dwadzieścia sześć, a tu mamy dwieście trzydzieści dwa, natomiast na starym dziale było dwieście pięćdziesiąt osiem, tutaj jest dwieście pięćdziesiąt cztery na pocisku premium. Na H E Q jest chyba to samo, czterdzieści dwa peny. Aha, nie, na starym jest dwieście osiemdziesiąt, yy, a tutaj jest czterdzieści dwa peny i trzysta dwadzieścia alfy. Yy, okej. Aha, i na starym dziale było dwieście trzydzieści alfy, a na tym topowym jest dwieście czterdzieści. No, dziesięć to na tym tierze to żadna praktycznie różnica. Okej, ogólnie jak na razie, jak na razie oceniam tą linię siódemeczka. Bardzo fajna, ten seterek, ósemka też spoko, chociaż powiem wam szczerze, że jak grałem tą ósemką, to miałem strasznie dziwne te bitwy. Yy, co mam na myśli dziwne? No takie, że na przykład spotowałem dość dużo czołgów, nikt w nie nie strzelał. Yy, dużo bitew było takich dość szybkich, yy, wygranych, gdzie nie zdążyłem praktycznie nic zrobić. Zresztą nawet jak nagrywałem pierwsze wrażenia z ósemki, to miałem takie trzy szybkie wygrane, że tam też yy, mało co udawało się zrobić. Ale okej, nie przedłużając, to gramy pierwszą bitewkę dziewiątką. Widzimy się w bitewce. No i mamy bitewkę, mapka autos, autostrada, tryb standardowy. Ogólnie po trzy lighty na stronę, losowanie na dziewiątki. W wrogim teamie dwa gzorki. No dość dużo teraz tych brytyjskich lightów jeździ. No ale też nie ma co się dziwić, jest wierzchołek drzewa, to każdy, każdy expi. Podjadę sobie standardowo gdzieś tutaj na środek, coś poświecić. No i potem zobaczymy, jak się będzie bitwa dalej rozwijać. Dość dużo naszych czołgów tu jedzie, co jest fajne. No, się jakoś zbiera ten czołg na tym nawet stokowym silniku.
Ok, już jakieś asysty wpadają. Patrz, tak jedzie. Trochę na jolo. Nie wyświecił mnie, ponieważ tutaj za podwójnego krzaczka strzelałem. Ok, wszystkie gzorki są wyświecone, to jest dobre info. Jeżeli się pozbędziemy tych lightów, no to wtedy yy, będziemy rządzić. Buraz jest też tam. Ale poleciało w ziemię. Załaduję sobie goldy. Aha, okej, już tam uciekł. Nie, nie dziwię się, że uciekł. Yy, ładuję goldy nie dlatego, że tam yy, chodzi o penetrację, tylko chodzi o prędkość ogólnie pocisku. O. Ciekawe, gdzie ten pocisk, co się z tym pociskiem stało. Dobra, udaje się trafić F V A. Okej, druga pestunia weszła w F V A. Teraz się odbiłem. Dobra, widzę, że jednego gzorka już tutaj nie ma. Spróbuję podjechać tutaj. Ale słaby strzał z mojej strony. Myślałem, że jeszcze cofnie. Ale niestety kolega nie cofnął. Okej, to trzeba jechać im na bazę. Ciekawe, czy jakieś siły tutaj zostawili. Dość dużo ich jest w mieście. Co widać, że nasze czołgi ciężkie padają. Jest Char Futur.
Dobra, sobie ładuję H K, niepotrzebnie. Ogólnie dość fajne kamo mają te brytyjskie lajciki. No, to jesteśmy sami z Leopardem. Na Czar Futura tak średnio wyjeżdżać. Czy ja tu coś zobaczę? Tu jest Skoda, której nie trafia. Jeszcze obiekt dwa siedem siedem. A, jest pięć do ośmiu, więc to jest raczej już... Strzelam i uciekam. Później, później. No, ci już to kapują. No dobra, nasi są, nasi stąd uciekają, więc ja też ucieknę. Cóż, no plan jest taki, żeby coś jeszcze nastrzelać, bo ta bitewka już będzie raczej przegrana. Myślę, że jeszcze dwa strzały może wsadzę. Dobra, udało się strakować Buraska. Ładnie, po moim traczku. Jeszcze coś tu podjedzie.
Jedzie szkoda. No i teraz mi chłopaki wyświecili. Ja myślałem, że jeszcze coś się, <laughs> jeszcze jeden strzał zdążę, ale niestety. A, no cóż, sześć piętnaście, no ja dwa czterysta mam. Także cóż, no. Pierwsza bitewka niestety przegrana. Niestety blindzik nie wszedł. No, u nas tylko Charioter więcej nastrzelał. No, nasza dziewiątka zrobiła zero. Stridswagenka też o, niecałe osiemset, osiemset osiemdziesiąt osiem obrażeń. Cóż, dobra, to lecimy kolejną bitewkę. No i kolejna bitewka, mapka Malinówka, więc bardzo fajnie. Mam nadzieję tylko, że się nie wywalę. Jak to czasami bywa na tej mapie. Jadę tutaj w te okolice świecić. Jeżeli zobaczę, że lighty przeciwnika gdzieś tutaj są wyspotowane, no to wtedy, ee, wtedy podjadę troszkę bardziej agresywnie. L T nasz jedzie do wiadomego krzaczka. Oj, oj, oj. <laughs> Vinnie Jones i jego teksty są dobre. Dobra, tego lajcika by trzeba było stąd. Dobra. Lajcika już nie ma, to jest najważniejsze. Że już jednego nie mają. Jeśli to pokręcę. No, tego tortosika to ja to raczej nic nie zrobię.
Kurczę, bardzo bym chętnie podjechał w te krzaki, ale nie wiem, czy coś tutaj nie mają już. A pewnie mają. Dobra, ryzykuję. No i udało się wjechać. No i pięknie, prawie C S U zeszło. Kusi, żeby strzelać, powiem wam, kusi, kusi. Tak samo w tego U D S A. On chyba nie jest świadomy tego, że jest widoczny, no dokładnie nie jest. L T nasz niestety padł. No niestety ten T dziewięć dwa tak podjechał, że mnie wyświecił. Ale dostał bułę. O, widzę, to patrzy, dobra. I zobaczył mnie.
Czy nasza drużynka, coś widzę, niespecjalnie gra. No ten mi teraz się tak ustawił, że na spokojnie był do przebicia. No okej, to było bardzo ważne, żeby zniszczyć tego lighta. Oj.
Thought you could hide, did ya? Not on my watch. Off with you then.
O, się zablokowałem o flank. Dobra, spróbuję zrobić taki myk, że podjadę tutaj trochę bliżej.
Now that's how you bloody do it. Call it early retirement.
Dobra, udaje się zdjąć panterkę.
Now that's how you bloody do it.
<laughs> No nie wiedzą skąd dostają.
You proper belted it. That'll jingle them bells.
No, nasi strasznie słabo strzelają.
This ain't a tickle party.
Z haeku walą tego tortoise'a? Serio?
You proper belting him. Nice.
Biedny ten tortoisik, cały czas na spocie. Aż mi chłopa szkoda. Dobra, widzę, że przeciwnicy kapują. Więc podjadę tam na bazę. Kurde, szkoda. Aj, niedobrze.
Well, would you look
Jeszcze mi dowódca... Jeszcze jest Skorpion, ojej, ale źle wyjechałem, naprawdę. Dobra, udaje się. Kurczę, ale dużo H P straciłem. Hmm, niedobrze. Staram się pomóc tej Primo Victorii.
They didn't see that coming.
Ajajaj. Nice. Dobra, ja pojadę teraz z drugiej strony. Kurczę, tylko nasi już tu mają mało hapeczków. Może tą suby się udało rozwalić. Okej.
Shut that down.
Udało się. No i dobra, jest trzynaście dwanaście. Sorry, że tak trochę milczę, ale staram się tutaj w miarę, w miarę skupić i pomóc moim. Jest ten obiekt, no ten obiekcik tutaj to jest, kurczę, dobry czołg, ma dużo hapeków.
Nice. Have it, mate.
Dobra, udaje się mu wsadzić pestkę. Teraz nie. Mam nadzieję, że E pięćdziesiąt tu gdzieś nie ma. Dobra, goni mnie kolega. To ja to wykorzystam i postaram się uciec. O nie. Dobra, poczekam, aż się odwróci bokiem. Nice.
Nurse. I can't work.
Haha, ale fart.
Jaki fart. O, jedź, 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 Gzorek. Nie, działo. O Jezu. No nie, zapomniałem, że kurczę. Nie, nie zauważyłem, nie, nie zapomniałem, tylko że nie zauważyłem, że już pocisków nie mam. Ale bitewka. No to jest właśnie minus tych lightów brytyjskich, że niestety, ale... Ale, ale... No mają zbyt mało pocisków. Kurczę, no szkoda, już czasu nie ma. Ale bitewka dość ciekawa. Dobrze się bawiłem, powiem wam, jak grałem. O, i emeczka od razu na odcinku. Miło. Także yy, pierwsze wrażenia i pierwsza M K w jednym. Szkoda, że remis. No ale niestety. Yy, Expa tylko tysiąc czternaście, ale pewnie za bohaterski opór dostałem więcej. No jak widzicie, trzy tysiące siedemset. Primo Victoria też ładnie zagrała. A M B T, co potem go obiekt tam nastrzelał, też yy, ładnie zagrał. Yy, no cóż, szkoda. No ten Tortosik, którego tak farmiliśmy, też cztery tysiące dziewięćset nastrzelał, więc nieźle. No i jak widzicie, cztery tysiące osiemset asysty, trzy tysiące siedemset, yy, trzy tysiące siedemset moich obrażeń, więc yy, myślę, że całkiem fajny wynik. No i cóż, emeczka wbita, także pozostaje tylko <laughs> doekspić i, i będzie można sprzedać po wierzchołku drzewa. Cieszę się, że fajna bitewka siadła na odcinku. Yy, także co? Jeżeli Wam się podobało, to napiszcie w komentarzu, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.